Witajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj wszystko Paweł będzie gadał o tych słonikach.
Tak.
Teraz daję Pawła.
No, witajcie, widzowie. Jeszcze przypomnę, żebyście zostawili subka i łapkę w górę, bo lecimy po 10 subów, brakuje bardzo niewiele, tylko 4 suby, więc już nie przedłużając, zacznijmy. Więc najpierw opowiedzmy o najrzadszym słoniu, którego dostałem od dziadka. O słoniu z hebanu. To jest drewno, tylko takie czarne. Jak przyjrzycie się bliżej, on ma takie ładne, gładkie kły. A tu trzyma kokosa w tym miejscu. Jest twardy, taki duży, a więc jest średniej wielkości słoniem. Dobrze, więc przejdźmy do kolejnego. Tutaj mamy srebrnego słonika. On był tani. Za 9,50 kupiony w Tedim. Taki fajny srebrny. Tu można chyba włożyć świeczkę małą. I waży około może 100-200 gram. Jest małym słoniem. I cena 9,50. Ten około 600 zł. Ten 35. Więc przejdźmy teraz do tego. Ten też był kupiony wtedy za 32 zł, ale uważam, że jest warty 35, ponieważ ma ładne wzory, ale to jednak nie jest jakiś warty materiał, tylko po prostu taki gips. Więc to za wiele to nie jest warte, ale wizualnie jest ładne. Więc przejdźmy już do ostatniego słonika. I kliknijcie dwa razy w ekran, żeby zostawić łapkę w górę. Tu mamy małego słonika, wartego około 25 zł. Jest z porcelany, jest uśmiechnięty, fajny taki, ale nie imponuje, ponieważ jest mały, nie może być warty dużo. Do 20-30 zł. I to jest taka porcelana. No i widzowie, jak przypominałem, zostawcie suba i łapkę w górę.
I za 23 i widzimy się na nowy rok, bo będzie pokazany film, jak strzelamy.
Tak. Jak strzelamy fajerwerkami.
I mamy Tak.
I to takimi ogromnymi. A tu jeszcze zapowiem nowy odcinek, bo moja mama otwiera taką wypożyczalnię telefonów. Tu mamy już 1 lutego otwiera, a więc zapraszam do przychodzenia. Tu mamy Samsung S24, a tu mamy Samsung Galaxy J3. I one będą używane do wypożyczalni. No i potem nagramy ten odcinek. No i to na tyle, widzowie. Pa!